Kto zapomni, ty czy ja, komu będzie kiedyś żal? Nie pytaj, przecież wiesz, wiesz życie jakie jest. Już nie zmienisz teraz nic, nie przewidział tego nikt, że nasz niezwykły sen jak mgła rozpłynie się.
4 września na terenie gminy Garbatka-Letnisko odbył się trzeci przegląd kół gospodyń wiejskich ziemi kozienickiej. Organizatorami kulinarnego wydarzenia byli Gmina Garbatka-Letnisko, Stowarzyszenie LGD Puszcza Kozienicka oraz Związek Gmin Ziemi Kozienickiej.
Chciałabym Państwa wszystkich raz jeszcze w imieniu własnym i wszystkich moich mieszkańców powitać w mojej pięknej, naszej pięknej i gościnnej gminie Garbatka-Letnisko. Mam nadzieję, że nikt z Państwa nie wyjdzie dzisiaj głodny, bo o to postarały się wszystkie gospodynie koła gospodyń wiejskich z terenu naszego powiatu.
My stawiamy na jakość, stawiamy na tradycję. Wszystko musi współgrać i działać w pełnej symbiozie. Dzisiaj będziecie mogli Państwo zobaczyć, jak ta jakość wygląda. Nie tylko będziecie doświadczać wspaniałych przeżyć kulinarnych, ale również warto troszkę inaczej spojrzeć, jak pięknie są te stanowiska kół gospodyń wiejskich udekorowane. Dziękuję bardzo serdecznie organizatorom za przygotowanie całej imprezy tu w Garbatce na Polance i życzę Państwu wszystkiego najlepszego.
Lokalna Grupa Działania Puszcza Kozienicka od wielu lat promuje w każdy możliwy sposób dziedzictwo kulturowe, w tym kulinarne. Mamy w tej chwili prawie 30 koła gospodyń wiejskich i staramy się je promować w każdy możliwy sposób. To dziedzictwo kulinarne to taka najsmaczniejsza część naszej działalności. Trzeci przegląd kół gospodyń wiejskich pokazuje, jak panie doskonale przygotowują się do konkursu. Życzę Państwu wszystkim miłej zabawy. Z przeglądu kół gospodyń wiejskich nikt głodny nie wychodzi. Więc mam nadzieję, że Państwo nie jedli śniadań albo małe obiadki i teraz podegustujecie Państwo wspaniałych potraw kulinarnych na stoiskach kół gospodyń wiejskich, bo one są do bezpłatnej degustacji dzisiaj dla wszystkich.
Trzeci powiatowy przegląd kół gospodyń wiejskich uważamy za otwarty.
Hej dziewczyno młoda, czyżeś oszalała? Czemu swoje serce obcemu oddała? On się nie nadaje na męża twojego, zostaw go czym prędzej, Szuka innego. Mówili o nim cicha, cicha, cicha woda. Mówili do niej wszyscy, jego się strzeż. A on jej ciągle szeptał czułe słowa i wciąż jej mówił, że ją kocha też.
Gdy ksiądz dobrodziej w wodzie się moczył, jakiś opryszek z krzaków wyskoczył, zabrał ubranie księdzu syn chama, a ksiądz pozostał w stroju Adama. Zabrał ubranie księdzu syn chama, a ksiądz pozostał w stroju Adama. I wy, dziewczyny, rady słuchajcie, majtek na krzakach nie zostawiajcie, bo gdzieś w ukryciu może być złodziej i zostaniecie jak ksiądz dobrodziej. Bo gdzieś w ukryciu może być złodziej i zostaniecie jak ksiądz dobrodziej.
W tegorocznej edycji wydarzenia zaprezentowało się 13 kół gospodyń wiejskich oraz dwa stowarzyszenia. Wzięły one udział w trzech konkursach obowiązkowych: na najładniejsze stoisko, kulinarnym Mam smaka na ziemniaka oraz na najciekawszy występ artystyczny.
La Boga ojciec, 5 rano, a nasy dziewuchy jeszcze nie ma z nocy.
Jak to nie wróciła? Może jej się coś stało? O, idzie, no so zguba, idzie.
Oj, dziecko jest. O Jezu. Dziecko, nic ci się nie stało? Całą noc lotem od okna do okna. Psy na wsi szczekają, a ciebie jak nie ma, tak nie ma. Naprawdę nic ci się nie stało? Poprawię ci troszkę. Nie, dobrze, dobrze wyglądasz, dobrze.
Mamo, nie wiem, co to było, ale od dziś to będzie moje hobby.
Ja ci dam hobby, wstydu nie masz. Ja ci dam hobby. 5 rano, a ty do domu z majtkami w ręku wracasz.
Niech se gadają.
Teraz to dopiero ludzie będą gadać. Oj, będą gadać.
O, niech se gadają.
Patrz, patrz. Już na ławkach siedzą i palcami na naszą chałupę pokazują.
O, a, no tak, o. O, no tak, tak, o, no, tak, tak.
Oj, teraz to będzie. Oj, będzie.
Wiesz co? Trzeba ludziom gęby zamknąć i Maryśkę wydać za mąż.
A kto ju teraz zechce?
O, zechce, zechce.
Kto ju zechce?
O, ładno.
Mi tam za mąż nie śpieszno.
Milcz, jak do mnie mówisz.
Wiesz co? Trzeba jej duży posag naszykować, to zaraz kawaler się znajdzie dla niej. Wiesz co?
No.
Damy jej 2 hektary w Chmielewie.
O matko, najlepsza ziemia.
Ziemia pszenno-buracana, to wiesz, bogaty, bidny tam nie przyjdzie.
O Boże.
Domy jej pierzynę, ze 2 pieduszki, oj, krowę dojną.
Jeszcze krowę, o Boże.
O, z takim posagiem to zaraz się chłop znajdzie. Zobaczysz, jaki elegancki. O, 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 o.
O matka, ja mam lepszy pomysł. Jak się nie znajdzie kawaler, to wydamy ją za mąż za Kowalskiego.
Nie,
Wdowiec, bogaty, tylko 50 wiosen liczy.
Nie dum cię, nie dum, nie dum cię.
W sam raz będzie dla naszej Maryśki.
Nie dum cię, nie dum.
Tato, ale on jest stary.
Stary, stary, ale mo hektary, córuś, hektary mo.
Tato, ale tam już korzeń nie płonie.
Ale męża będziesz miała i ludziom gęby zatkasz.
Stary dziad. Stary dziad, nie ma co.
Ja nie chcę za mąż, ja chcę na studia.
Ja ci dam studia, ja ci dam studia.
Oj, ojciec, oj, oj, ojciec, dobra dziewczyna.
Ja ci dam studia.
O Jezu, nie bij, nie bij.
Jury zdecydowało, iż pierwsze miejsce i bon o wartości 2000 zł otrzyma Koło Gospodyń Wiejskich w Oleksowie. Drugie miejsce i bon o wartości 1500 zł trafił do Koła Gospodyń Wiejskich Zakrzewianki. Natomiast trzecie miejsce i bon o wartości 1000 zł przyznano Stowarzyszeniu Słowik. Tego dnia wręczono również 5 wyróżnień po 500 zł. Otrzymały je koła gospodyń wiejskich Dębowianki, Marianianki, Ursynowskie Babeczki, Koło Gospodyń Wiejskich w Świerżach Górnych oraz Aktywne Kobiety. Fundatorem nagród głównych oraz 5 wyróżnień w konkursach obowiązkowych było Stowarzyszenie LGD Puszcza Kozienicka. Nagrodę specjalną o wartości 1000 zł ufundowaną przez Związek Gmin Ziemi Kozienickiej otrzymało Koło Gospodyń Wiejskich Psarzanki. Pozostali uczestnicy przeglądu otrzymali bony o wartości 300 zł ufundowane również przez Związek Gmin Ziemi Kozienickiej. Wśród zgromadzonych tego dnia znaleźli się starosta kozienicki Krzysztof Wolski, prezes Stowarzyszenia LGD Puszcza Kozienicka Irena Bielawska, przewodnicząca Zarządu Związku Gmin Ziemi Kozienickiej Sylwia Wąsik, wiceprzewodnicząca Zgromadzenia Związku Gmin Ziemi Kozienickiej wójt gminy Garbatka-Letnisko Teresa Fryszkiewicz, zastępca burmistrza gminy Kozienice Mirosław Pułkowski, wójtowie i przedstawiciele władz pozostałych gmin powiatu oraz licznie zebrani mieszkańcy gminy Garbatka-Letnisko i całego powiatu kozienickiego.
Skomponowałam piosenkę dzisiaj rano, bo jestem koła prezeską pierwszą damą, a ze mną panie zręczne są niesłychanie, ze Świerży Górnych tam gdzieś stawiły się tu licznie, by prezentować swą wieś. Bogato i prześlicznie ze Świerży Górnych tam gdzieś przybyły z gorzałką, jadła kobiałką, nagrody wygrać i cześć.
Czy jest jeszcze gdzieś prawdziwa ta wieś, prawdziwa polska wieś? Czy jest jeszcze ktoś i powie nam coś o prawdziwej wsi? Czy panie, czy panie, to chyba nam się śni.